Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest Środa Popielcowa, rozpoczynamy Wielki Post i w liturgii Słowa czytamy fragment Ewangelii z szóstego rozdziału świętego Mateusza, wiersze od pierwszego do szóstego i od szesnastego do osiemnastego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca twego, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę, umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Tak, oto Ewangelia, którą Kościół nam daje na początek Wielkiego Postu, słowa Jezusa wzięte z tak zwanego kazania na górze, takiego, takiej dłuższej przemowy Jezusa, która jest uważana za taką konstytucję, rzekłbym, Królestwa Bożego, konstytucję właśnie Kościoła, tego, czym winni kierować się jego uczniowie, jak powinni żyć, w co powinni żyć wpatrzeni. Teraz, kiedy czytam tą dzisiejszą Ewangelię, wiecie, to To przychodzi mi bardzo silne pytanie o cel, tak, bardzo silne pytanie o cel, tak, gdzieś mi to dźwięczy cały czas dzisiaj, że to, co się stało na grzechu pierworodnym, to to, że Adam i Ewa zaczęli się wsłuchiwać w głos swojego egoizmu, swojej pychy, prawda? I to doprowadziło no, do tego, co zrobili, do tego, do wszystkich konsekwencji grzechu pierworodnego, które do dzisiaj ponosimy. No i to nam ciągle grozi właśnie, że my zamiast słowa Boga, słowa pełnego miłości, to będziemy się wsłuchiwać w różne inne słowa, słowa płynące z naszego egoizmu, słowa płynące z naszej pychy. Tak, te słowa są oczywiście podsycane przez naszego wroga. No i zaczniemy się kierować tym, co nam podpowiada nasz egoizm, nasza pycha. Zaczniemy realizować cele stawiane nam właśnie przez egoizm i przez pychę. No i do czego to prowadzi, to właśnie widać w historii grzechu, w his- która się toczy w, no, w historii całego świata, nie? Że historia całego świata to jakby się toczy dwoma takimi, są splecione w tej historii świata dwa jakby takie, dwie jakby takie tory czy nici, czy nie wiem jak to powiedzieć. W każdym razie z jednej strony historia świata to jest właśnie historia grzechu i konsekwencji grzechu, a z drugiej strony historia świata to jest też historia zbawienia, historia Boga, który właśnie z takim światem wchodzi nieustannie w relacje z takimi właśnie ludźmi i próbuje nas właśnie wyplątać z tych całych, prawda, więzów grzechowych, grzechu, który jest skutkiem no dokładnie tego zasłuchania się w niewłaściwe słowo, nie? Że dopóki Adam i Ewa żyli zasłuchani w słowo Boga, słowo pełne miłości, dopóki to słowo było dla nich niepodważalne, no to żyli w radości, w szczęściu, mieli przed oczami cel prawdziwy, czyli samego Boga. Nie? Byli w jedności ze źródłem, byli złączeni ze źródłem, z Bogiem Stwórcą, czerpali z tego źródła, wsłuchiwali się w słowo płynące z tego źródła, czerpali miłość, wsłuchiwali się w słowo pełne miłości, odbijali w sobie tą miłość, byli obrazem, podobieństwem Boga we wzajemnych relacjach, w relacjach ze stworzeniem. To wszystko funkcjonowało, to wszystko było w harmonii właśnie takiej, do jakiej zaprosił nas Pan Bóg. No i tą harmonię udało się zburzyć, kiedy udało się człowieka oderwać od wsłuchiwania w słowo Boga, Boga ukrytego, kiedy udało się doprowadzić człowieka do tego, żeby się zasłuchał właśnie w słowo egoizmu i pychy, nie? Czyli w słowo swojego wygodnictwa, swojego lenistwa, w słowo egoizmu, który szuka tylko przyjemności, szybkiego, prostego, przyjemnego, wygodnego nasycenia, w słowo pychy, która chce, żeby to moje było na wierzchu, żeby, moje, żeby mnie chwalili, podbijali mi bębenek i tak dalej, i tak dalej. Nie? Że... No i właśnie kiedy patrzymy na historię grzechu w świecie, no to widzimy, dokąd to prowadzi, zasłuchanie się w takie słowo. No i to właśnie Jezus na przykładzie tak zwanych trzech uczynków pobożnych, czyli mówi właśnie te uczynki pobożne, prawda, uczynki sprawiedliwe właściwie, tak Jezus tak dosłownie o tym mówi, o uczynkach sprawiedliwych czy uczynkach sprawiedliwości. Mówi o jałmużnie, o modlitwie i o poście, ale tak szczerze mówiąc, to co Jezus mówi o tych uczynkach sprawiedliwych, o jałmużnie, modlitwie i poście, to dotyczy tak naprawdę wszystkiego, co robimy. Całej naszej codzienności, całej naszej działalności. Że Jezus pokazuje, co się dzieje, kiedy właśnie te uczynki, o których wspomina, o jałmużnie, o modlitwie i o poście, wypływają z zasłuchania się w głośny głos swojej pychy, aby się ludziom pokazać, nie? Aby się ludziom pokazać. Prawda? To, to z tych uczynków robi się ich właściwie karykatura. To już przestają być uczynki pobożne, przestają być uczynki sprawiedliwe. No, robi się karykatura tego wszystkiego, kiedy ja to robię tylko po to, żeby ludziom się pokazać, kiedy w tym widzę cel i w tym widzę moją nagrodę. Jezus mówi, no odebrałeś już swoją nagrodę. Chciałeś się ludziom pokazać, pokazałeś się, poklaskali ci, odebrałeś już swoją nagrodę. I to jeszcze słowo, które Jezus używa, takie greckie słowo apecho, to mówi nie tylko o tym, że ja właśnie tak łapczywie sobie wziąłem tą nagrodę, odebrałem sobie, nie? Sam sobie wziąłem nagrodę, którą uznałem za najważniejszą. To jeszcze jakby to apecho sugeruje, że ja wykonałem taki ruch, że łapczywie chwyciłem to, co, to, co wydało mi się najlepsze, najważniejsze, sprzątnąłem wszystkim innym sprzed nosa, chwyciłem za pazuchę, uciekłem, schowałem się z tym, z tym sam, żeby sobie to celebrować, żeby to sobie konsumować, żeby się tym napawać, że ja mam, a inni nie. Tylko że właśnie to jest bardzo fałszywy ruch, to bardzo dobrze obrazuje to, co się stało na grzechu pierworodnym, że właśnie no tu warto wracać ciągle do tej historii grzechu pierworodnego, bo to ciągle w nas funkcjonuje, prawda? I, i zobaczcie właśnie jak to zadziałało, że, że wąż podsycił w Ewie, później w Adamie, poprzez Ewę, głos egoizmu, głos pychy ludzkiej, Właśnie podsycił w nas, doprowadził nas do zasłuchania się tutaj, do uwierzenia, że to, co mi podpowiada mój egoizm, moja pycha, no to jest lepsze niż to, co mi podpowiada Bóg. Że w ogóle tak naprawdę to Adam i Ewa stracili zdolność rozpoznawania, słyszenia głosu Boga. Później nawet jak niby, niby są w jakimś dialogu z Bogiem, to w ogóle nawet nie rozpoznają, że to jest głos Boga, nie rozpoznają miłości w tym głosie. No niczego nie, już nie rozpoznają, zapatrzeni, zasłuchani właśnie w to, co podpowiada egoizm i pycha. No i właśnie egoizm, prawda, podpowiedział Ewie, że to, co najlepsze, to, co warto się starać, po co warto wyciągać rękę, cel, jaki warto sobie postawić, to jest właśnie ten owoc zakazany, nie? Owoc, który jest miły z wyglądu, który jest smaczny właśnie, który syci właśnie w taki prosty, prosty, powierzchowny sposób, w taki łatwy, prawda, i, i, i łatwo doświadczalny, łatwo odczuwalny, o to jest najlepsze, nie? To jest najlepsze, to warto chwycić, z tym się warto schować, nie? Yy, prawda, no to warto zanieść Adamowi, tym się warto dzielić z Adamem i zobaczcie, że my do dzisiaj tak postrzegamy miłość. Że jak dla mnie coś jest miłe, wygodne, przyjemne, no to ja uważam, że miłość polega na tym, że ja tą, tym się podzielę z tym, kogo jak uważam kocham. Nie? Tylko że okazuje się, to wcale niekoniecznie tak musi być, że to, co miłe, łatwe, wygodne, smaczne, że to jest właśnie najlepsze. Że to jest właśnie najlepsze. No spróbuj dzielić się z dzieckiem tylko i wyłącznie słodyczami. Dziecko to będzie bardzo z ciebie zadowolone, jak będzie karmić tylko i wyłącznie słodyczami. Tylko tak raczej mi się nie wydaje, że to wyjdzie dziecku na dobrze. Na dobre, przepraszam. Właśnie, więc trzeba właśnie uważać z tym wszystkim. No i tak naprawdę, no to Jezus przyszedł właśnie po to, żeby nas od tego wszystkiego oderwać, żebyśmy przywrócić nam zdolność słuchania słowa miłości, słowa ukrytego Ojca, Ojca, który widzi w ukryciu, który przemawia w ukryciu, który w ukryciu zaprasza mnie do powrotu. I to właśnie też mi się rzuca w dzisiejszej Ewangelii, te, te wzmianki o Ojcu, który widzi w ukryciu i oddaje w ukryciu. Nie? Bo właśnie jeszcze, żeby dokończyć wątek właśnie to, bo, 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 bo o co w tym wszystkim chodzi? Kiedy ja przestałem słuchać słowa Boga, słowa pełnego miłości, kiedy się zasłuchałem w słowo egoizmu i pychy, to tak jak mówię, to doprowadziło do oderwania się od Boga i jeszcze do wyrywania, oderwania od Boga różnych takich rzeczywistości, które w, w oczach, w oczach mojego egoizmu, mojej pychy, mojego wygodnictwa, lenistwa, moich namiętności, emocji, apetytów, smaków, zmysłów, popędów. O, to jest fajne, to warto zdobywać. W oczach mojej pychy to warto zdobywać, o to warto walczyć. Prawda? I ja mam tendencję, żeby to wyrywać, gromadzić, chować się z tym i w ukryciu sobie to właśnie pieścić, pielęgnować, konsumować, prawda, bo mam to, co mi chodziło. Tylko że zauważcie, że w praktyce zawsze człowiek ostatecznie zostaje z niczym w ten sposób. Ostatecznie to wszystko obraca się w proch. Może właśnie dlatego dzisiaj w Środę Popielcową posypujemy głowy popiołem, żeby sobie przypomnieć, ile tak naprawdę z tego zostaje, że właśnie tutaj powab jest duży, właśnie głośny, jest głośne, głośne łechtanie mojej pychy, głośne łechtanie moich namiętności, głośne łechtanie moich zmysłów, moich emocji, moich uczuć. To wszystko jest bardzo głośne i to wszystko obiecuje wielką przyjemność, wielką satysfakcję i tak dalej, i tak dalej. Prawda? I ja się daję tym znęcić, prawda? Ale na końcu zawsze zostaję z niczym, z garścią prochu. W ogóle odkrywam, że ja jestem nikim, że, że donikąd nie doszedłem i tak dalej. I to jest cała tragedia, kiedy człowiek da sobie przed oczy postawić wadliwy cel. To jest cała tragedia. Kiedy człowiek da sobie postawić przed oczy wadliwy cel, mówi, mówi Jezus, no zostaniesz ze swoją nagrodą, zostaniesz z tym, co sobie wybrałeś. I właśnie to jest to, nie? Że to jest potęga naszych decyzji, potęga naszych wyborów, że ja wybieram, jaki cel sobie postawię przed oczy. Owszem, Bóg mi proponuje pewne cele, ale to są propozycje. Natomiast ja wybieram, jaki sobie cel postawię przed oczy. I to niestety właśnie kłopot się zaczyna, kiedy ja w rozeznaniu celu zaczynam pytać moich, moje emocje, moje, moje namiętności, moje popędy, moje apetyty, moje zmysły, moją pychę. Kiedy ja się pytam o zdanie całej tej sfery właśnie w wyborze celu, o który warto zabiegać, warto, warto walczyć, to prowadzi do jednej wielkiej tragedii. Historia świata pokazuje, nie? Jak dramatyczne są konsekwencje właśnie tego kierunku. I kiedy rozważamy mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa, kiedy widzimy Go umęczonego, ukrzyżowanego, to właśnie z jednej strony to widzimy skutki naszego grzechu. Dokąd to prowadzi? Że Chrystus bierze to na siebie i staje przed nami umęczony, ukrzyżowany, żebyśmy w Nim zobaczyli, dokąd to prowadzi, zasłuchanie się w egoizm, pychę, w całą tą sferę. Kiedy ja tu szukam potwierdzenia, ja tu szukam zdania, ja tu szukam rady, ja się całej tej sfery pytam o zdanie.
Kiedy nie szukam ukrytego w moim sercu Boga, nie? A ten Bóg tam jest, żyje i Chrystus przyszedł nam to przypomnieć. Przypomina nam na każdej Eucharystii, kiedy składa się w nas w Komunii Świętej, że we mnie, w moim sercu ukryty jest Bóg, On tam jest, żyje. Tylko ja pod tym całym hałasem pychy, egoizmu, na, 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 na dodatek ten hałas jest dla mnie całkiem wygodny, całkiem przyjemny, bo on właśnie obiecuje mi takie, takie wygodne, przyjemne rzeczy powierzchowne. Pod tym całym hałasem straciłem zdolność rozpoznawania w sobie obecności tego ukrytego Boga, straciłem zdolność słyszenia cichego głosu tego ukrytego Boga. Bo Bóg, który jest miłością, nigdy się nie narzuca, ale Bóg, który jest miłością, zaprasza mnie. Zaprasza mnie, żebym się zasłuchał w Jego głos, żebym dał sobie opowiedzieć o Jego miłości do mnie, żebym się zachwycił tą miłością i odkrył obietnicę, że On mi obiecuje tak, ten Bóg, którym się zachwyciłem, ten ukryty Bóg, którym się zachwyciłem, Bóg, który jest miłością, którego miłością się zachwyciłem, On mnie chce nie tylko zachwycać, ale On mi obiecuje, że On mnie uczyni takim jak On. I teraz sztuka polega na tym, żeby odkryć, odkryć mojego prawdziwego Ojca, odkryć to, co przyszedł nam przypomnieć Jezus, że mamy, że naszym prawdziwym Ojcem jest ten w niebie. Ten w niebie, ten Ojciec wasz w niebie, ten ukryty, ten, który jest w niebie, ale który chciał się ukryć w waszych sercach i w was żyć, i wam się wyznawać, i przez was wyznawać się całemu światu. Chciał się ukryć za waszymi twarzami, za waszymi czynami. Za waszymi twarzami, za waszymi czynami. I teraz przyjście, przyjście Chrystusa i, i wszystko to, co Jezus Chrystus robi, to pokazuje, że ten wzgardzony, odrzucony przez nas Bóg, ten stłamszony, ten Bóg, którego żeśmy skrzętnie skryli w naszych sercach, że my nie chcemy słuchać tego głosu, nie chcemy iść za głosem miłości, nie chcemy widzieć takiego Boga, w ogóle nie chcemy takiego Boga. My chcemy Boga, który nam nasyci właśnie nasze oczekiwania, nasze namiętności, nasze egoizmy, nasze pychy, który to nasyci. A takiego Boga, który nas wzywa i zaprasza do przekraczania egoizmu i pychy, który nas wzywa i zaprasza, żebyśmy byli jak On miłością, to takiego Boga nie chcemy ani widzieć, ani słyszeć. W ogóle nie chcemy Go, żeby to sobie przypominał nam o naszym, o swoim istnieniu, przepraszam. I teraz Jezus przyszedł nas na nowo zachwycić takim Bogiem i pokazać nam, którzy jesteśmy więźniami egoizmu i pychy, którzy właśnie dlatego odrzucamy prawdziwego Boga, bo w naszych oczach jest czymś okropnym, nie do, nie do przejścia, nie do zrobienia, przekroczenie egoizmu i pychy, zgodzenie się na to, żeby mój egoizm i pycha były nienasycone, właśnie, bo, bo pójście za głosem miłości prawdziwej, miłości bezinteresownej, miłości służebnej, Za, za głosem miłości takiej jak Bóg, w oczach nas, egoistów pysznych, to jest coś okropnego. Bo to trzeba zrezygnować z nasycenia na płaszczyźnie egoizmu i pychy. Trzeba się zgodzić na to, że tego nasycenia nie będę miał. I to jest dla nas przeszkoda nie do przejścia. I tu trzeba, jakby początek nawrócenia jest właśnie w przyznaniu się, że to jest przeszkoda nie do przejścia. I wtedy stanie przede mną Chrystus ukrzyżowany, który teraz pokaże coś więcej. Pokaże, że On jest gotowy to wszystko wziąć na siebie, On jest gotowy tym wszystkim zapłacić za to, żeby mi oddać ducha, ducha, który właśnie zadziała we mnie, ducha, który uczyni mnie dzieckiem Boga na powrót, ducha, ducha, który da mi moc, moc do tego, żeby iść za głosem miłości, żeby iść wpatrzonym w światło miłości Chrystusa, wsłuchanym w głos Jego miłości i odkrywać sobie moc y, współdziałania z Chrystusem w miłości, miłości służebnej, takiej, jaką On kocha mnie. Do tego jest mi potrzebny Duch Święty. Sam tego nie zrobię. Sam tego nie zrobię. Potrzebuję przychodzić pod krzyż Chrystusa, czerpać, pić wodę, pić krew z Jego boku, karmić się Jego ciałem, napełniać się Jego duchem. Potrzebuję robić to nieustannie, właśnie w uznaniu, że ja jestem stworzeniem i udział w naturze Boga dostałem z łaski. Udział w duchu Boga, w oddechu Boga, w naturze Boga dostałem z łaski. To nie należy mi się z natury. To jest łaska, że Bóg chce się ze mną podzielić swoją naturą, naturą miłości, żebym ja miał w sobie Jego naturę i kierując się tą naturą, realizując tę naturę Boga, naturę miłości, doświadczał w sobie radości i satysfakcji Boga, radości i satysfakcji, której nikt i nic mi nie odbierze. Żebym żył zasłuchany, zapatrzony w miłość i kierował się tą miłością, tą, tym, co widzę, słyszę w ukrytym Ojcu. Żebym dał sobie opowiedzieć, żebym pozwolił Chrystusowi, żeby mi opowiedział o Ojcu. Żebym się zafascynował tym Ojcem i odkrył właśnie tą niepojętą prawdę, że ja, który wzgardziłem takim Ojcem, wzgardziłem takim Ojcem, poszedłem za moim egoizmem, za moją pychą, wzgardziłem takim Ojcem, zabiłem Chrystusa, zabiłem Syna Bożego w sobie, przestałem być dzieckiem Boga, wzgardziłem tym wszystkim. I teraz Bóg w Chrystusie mi przy, przychodzi, żeby mnie przekonać, że propozycja Boga nie minęła, że Jego miłość nie umarła, Jego propozycja nie minęła i że jeżeli ja tylko zechcę, to mogę wrócić i pozwolić sobie na nowo postawić przed oczy ten cel, być jak Bóg.
Być jak Bóg, który jest miłością. Mogę wrócić i ten cel nadal jest dla mnie. To jest szokująca informacja. To jest coś nieprawdopodobnego i pociągającego w miłości Boga. I teraz mało tego, ja odkrywam w Chrystusie, że nie tylko cel jest ciągle dla mnie, ciągle ta propozycja nie prze-, przeminęła, ciągle zaproszenie Boga nie, nie przeminęło. Droga powrotu jest dla mnie otwarta w Chrystusie. To jeszcze Chrystus daje mi wszystkie środki, jakie ja w tym powrocie potrzebuję. Daje mi swojego ducha, daje mi swoje słowo, daje mi swoje ciało, daje mi swoją krew, daje mi samego siebie. Syn Boga na powrót mieszka we mnie, czyniąc mnie dzieckiem Boga. I ja, dziecko Boga, mogę odkrywać sobie obecność ukrytego Ojca, ukrytej miłości i wsłuchiwać się w jej cichy głos. I sycić się tym głosem, sycić się tym, że jestem kochany, że jestem zaproszony. Tak, to jest modlitwa, to jest modlitwa. Zasłuchanie i sycenie się tym, że jestem kochany, że jestem chciany, że Bóg ze mnie nie zrezygnował, że mam cel, a jak mam cel, to mam wszystko, to żadne trudy mnie nie przerażają, bo ja idę do celu i przeciwnie, ja już tu i teraz się raduję tym, że ja idę do celu, zmierzam z Chrystusem do celu, prawda, że mam ten cel, cel, który nadaje sens wszystkiemu, co ja robię, wszystkim moim wysiłkom, trudom, tak, to wszystko zyskuje cel i sens. Cała moja codzienność, moje codzienne dźwiganie krzyża ma swój cel, ma swój sens, ma swoje spełnienie. To właśnie robi z nami Chrystus, to jest prawdziwe nawrócenie. To jest prawdziwe nawrócenie. I to, to, to ja wysłuchuję na modlitwie, nie? I to mi daje siłę potem, żeby iść i być współpracownikiem Boga. To się, co się szczyci święty Paweł tym, że jesteśmy współpracownikami Boga, nie? Że w tym się przejawia moja jedność z Bogiem w naturze. Ta łaska, której doświadczyłem, nieskończona, łaska, którą doświadczam w Chrystusie, że Bóg się dzieli ze mną swoją naturą, ja jestem jednością z Bogiem w Trójcy Jedynym na płaszczyźnie natury, z łaski, jaką ja dostaję niepojętą łaskę, że jestem jedno z Bogiem na płaszczyźnie Jego natury, natury miłości. Prawda? I, i ta jedność w praktyce przejawia się właśnie w tym współpracy z Bogiem, z ukrytym Bogiem, który jest ukryty we mnie i daje mi moc, daje mi siłę, żebym ja realizował w sobie Jego naturę w konkretnych uczynkach miłości, uczynkach sprawiedliwych. Że ja cały, moje serce, moje myśli, moje pragnienia, moje uczucia, moje ręce, moje oczy, moje usta, moje nogi, moje wszystko należy do tej miłości, jest do dyspozycji tej miłości, żeby przeze mnie dokonywały się dzieła miłości, dzieła, które są zawsze dobre, prawda? To jest sprawiedliwe, bo ja wszystko dostałem od tej miłości. I pierwsze, co odkryłam, że wszystko we mnie jest darem, dziełem tej miłości.
I teraz jestem zachwycony, że jestem tak obdarowany i w tym zachwycie wszystko przynoszę tej miłości, żeby tam, to wszystko we mnie było, ja cały do dyspozycji tej miłości, żebym doświadczał w sobie życia tej miłości, radości spełnienia tej miłości, spełnienia właśnie. I to są uczynki sprawiedliwe. To jest sprawiedliwe, że w zachwycie wszystko oddać do dyspozycji ukrytej we mnie miłości, żeby ona się we mnie objawiła, objawiła się chwała Boga, który jest miłością, właśnie w uczynkach miłości, w dobrych czynach, czynach tego, który nic złego nie uczynił, który wszystko uczynił dobrze. I teraz jest pytanie, czy ja chcę mieć nagrodę w rozumieniu mojej pychy, egoizmu, czyli wyszarpać jakiś kawałek rzeczywistości, się schować, się skonsumować i zostać z niczym? Czy ja chcę mieć radość, spełnienie, które nie przemija, nie kończy się, którego mi nie można odebrać? Czy ja właśnie chcę, chcę tej perspektywy, perspektywy udziału w naturze Boga, realizacji tej natury we mnie, realizacji we mnie radości spełnienia samego Boga, realizacji tej jedności. No czego ja chcę? Ja decyduję. Ja decyduję. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.